Po moich dwóch ostatnich odcinkach wideobloga o opętaniu zauważyłem na moim kanale wielkie poruszenie, gdzie udzielają, udzielają się między innymi katolicy, którzy chyba poczuli się zaatakowani przeze mnie. Jest to o tyle zastanawiające, ponieważ ja nigdy nie wyrażam się, jakby to powiedzieć, nigdy nie atakuję, nigdy nie atakuję katolicyzmu, nigdy nie atakuję Kościoła, chociaż zdaję sobie sprawę z tego, że już sam fakt pojawienia się w internecie takiego kanału jak mój, już niektórzy mogą odbierać jako formę ataku na Kościół, na katolików, na wierzących, na wiarę. Smutne jest to, że osoby, które są katolikami, które, które wypowiadają się na moim kanale i które nie szczędzą słów, aby mnie obrazić, te osoby, które twierdzą, że tak bardzo są bogobojne, bądź sugerują, że są bogobojne, odsyłają mnie do spowiedzi, każą mi się nawrócić, te osoby nawet nie, nie czynią chociażby najmniejszego wysiłku, aby przejrzeć ten mój kanał. Chyba się boją, że nie wiem, że, że, że ich coś opęta, no nie mam pojęcia, aby zorientować się, jakiego rodzaju treść można znaleźć na moim kanale. I nawet w rozmowach na Facebooku z pewnymi osobami, chociaż tutaj pomyślałem w szczególności o pewnym panu, ym, zarzuca mi się, że nie znam Nowego Testamentu, że nie znam Biblii, że pletę głupoty, plotę głupoty, ale ja chciałbym zauważyć, że ja wywodzę się z rodziny katolickiej, cała moja rodzina uczęszcza do kościoła, no prawie cała, do kościoła i tak dalej. Wszystkie tradycje katolickie są mi bardzo dobrze znane, zresztą niektórych tradycji nadal przestrzegam, ale to bardziej no, ze względu na tradycję rodzinną, o, można powiedzieć w ten sposób. Więc <clears throat> ja doktrynę katolicką znam. Znam, ponieważ zanim poznałem spirytyzm, szukałem. Byłem tą osobą szukającą i przeczytałem Nowy Testament cztery razy. Zastanawiałem się nad tym, co czytam, analizowałem, próbowałem rozmawiać z, z katolickimi duchownymi na temat moich przemyśleń i niestety Niestety nie zawsze spotkałem się ze zrozumieniem. Po prostu nieraz kazano, to może nie tak, że mi kazano zaakceptować to, co Kościół głosi, tylko po prostu dawano mi do zrozumienia, że tak po prostu jest, Kościół tak zadecydował, taka jest tradycja Kościoła i nie do mnie należy podważanie prawd, prawd dogmatu, o, że tak to ujmę. Więc nie spotkałem się, a może inaczej, rzadko spotkałem się z takim rozumowym, rozsądkowym podejściem do wiary wśród duchownych katolickich. Ja oczywiście nie, nie twierdzę tutaj, że wszyscy duchowni są tacy zamknięci na myślenie. Owszem, spotkałem kilku młodych księży, którzy rzeczywiście mieli wiele ciekawych rzeczy do powiedzenia, ale paradoksem jest, że odkąd odstąpiłem od katolicyzmu, odkąd zostałem spirytystą i takim zadeklarowanym spirytystą, gdzie nie boję się pokazać w internecie mojej twarzy i otwarcie mówić o moich poglądach, gdy zacząłem czytać literaturę spirytystyczną, tak naprawdę dopiero wtedy zrozumiałem, lepiej zrozumiałem doktrynę katolicką i zostałem, może nie zostałem, ale bardziej otworzyłem się na tę doktrynę. To znaczy jestem bardziej tolerancyjny dzisiaj niż byłem kiedyś względem chociażby zachowania księży. I tu nie mówię o tych najgorszych zachowaniach, tylko takich grzeszków. Kiedyś, kiedyś na przykład wydawało mi się dziwne, dlaczego ksiądz potrafi zachować się w taki czy inny sposób, osoba, która jest na przykład wierząca. Ja tu akurat nie chciałbym o księżach opowiadać, bo tutaj chodzi mi też, mam na myśli też wszystkich tych takich bogobojnych, co dochodzą w niedzielę do kościoła, przystępują do Komunii Świętej, a, a, a nie potrafią nawet uśmiechnąć się do, do sąsiada, tylko warczą na siebie wszyscy nawzajem, jakby nie wiadomo, co się działo. Osoby, które chciałyby, abym ja rzekomo się nawrócił na Boga i tak dalej, i tak dalej, czyli osoby, które w ogóle nie znają mojego kanału, w ogóle nie znają poglądów, które głoszę, wyrażają, przemawiają, przemawia przez nich taki, one wyrażają się takim jadem i czasami odnoszę wrażenie, że po prostu te osoby, które tak agresywnie reagują na mój, na moje materiały wideo, są to osoby, które czują się zagrożone tym, co mówię. One się czują zagrożone. No na pewno teraz ci, którzy tutaj oglądają, powiedzą, o nie, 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 to wcale tak nie jest, po prostu i tak dalej, ale gdy ktoś na przykład podważa prawdy głoszone przez spirytyzm, No to ja irytuję się dopiero wtedy, gdy odnoszę wrażenie, że po prostu tracę czas na osoby, które nawet nie próbują zrozumieć mojego stanowiska. Ja nie mówię o akceptacji, mówię tylko o zrozumieniu, które w kółko powtarzają to samo, jakieś tam swoje utarte, wielokrotnie już powtórzone, nauczone na pamięć argumenty i, i nie ma z nimi polemiki. Wtedy owszem, ja też czasami potrafię się troszeczkę zirytować, ale ja zawsze powtarzam, jeżeli ktoś przekona mnie do innej, bardziej sensownej ideologii niż filozofia spirytystyczna, to ja spirytyzm porzucam z dnia na dzień. Nie ma to, nie ma to znaczenia, ale do dnia dzisiejszego, a mam czterdzieści lat, nie poznałem innej, bardziej logicznej filozofii, a interesowałem się filozofią, Arystoteles, Platon i ci wszyscy, którzy byli po drodze, studiowałem filologię romańską, gdzie były zajęcia z filozofii i ja bardzo poważnie do tych zajęć podchodziłem. Szukałem, czytałem Koran, tak, miałem taki etap na sw- w swoim życiu, czytałem Koran, Torę, szukałem, szukałem i dopiero Księga Duchów odpowiedziała na pytania, które od zawsze sobie zadawałem, a na które księża katoliccy nie byli w stanie odpowiedzieć. Tak więc następnym razem, zanim ktoś zacznie tutaj do mnie szczekać, że tak powiem, troszeczkę nieładnie, ale zachowanie niektórych osób tak należy określić, zanim ktoś zacznie do mnie szczekać, to proszę, abyście najpierw zapoznali się z ideologią, którą głoszę, a potem abyście zaczęli krytykować, ponieważ ja bardzo dobrze znam katolicyzm i wiem, o czym mówi Nowy Testament, znam nauki Chrystusowe i myślę, że wielu z katolików, którzy próbują mnie pouczać, tak naprawdę sami powinni wczytać się w Nowy Testament i zastanowić się, czy ich zachowanie jest zgodne z tym, co głosił Chrystus.